Jan Brzechwa, wiesz, pod tytułem Żaba. Pewna żaba była słaba, więc przychodzi do doktora i powiada, że jest chora. Doktor włożył okulary, bo już był cokolwiek stary. Potem ją dokładnie spadał, no i wreszcie tak powiada. Ani zanadto się poci. Niech pani unika wilgoci. Niech pani się czasem nie kąpie. Niech pani nie siada przy pompie. Niech pani deszczu unika. Niech pani nie pływa w strumykach. Niech pani wody nie pija. Niech pani kałuże omija. Niech pani nie myje się ze rana, niech pani pani kochana na siebie hucha i dmucha, bo pani musi być sucha. Wraca żaba od doktora. Myśli sobie: jestem chora, a doktora chora słucha. Mam być sucha, będę sucha. Leczyła się, żaba leczyła, suszyła się, długo suszyła, aż wyschła tak, że po troszku została z niej garstka proszku, a doktor drapie się w ucho. Nie uszło jej to na sucho.